Siemano, witam was w dzisiejszym odcinku, taki informacyjny film, co wydarzy się tak naprawdę w nowym O G sezonie, który startuje już za dwa dni i osiemnaście godzin, czyli w piątek. Na start zostawcie łapkę, zostawcie suba, jeśli takie filmy wam się podobają, pamiętajcie o kodzie. A ja już bez zbędnego przedłużania lecę, co może się wydarzyć, bądź co będzie. Zaczynając od tego, że tryb O G zachowa me- mechaniki sprintu taktycznego, wspinaczki, wyważenia drzwi oraz wślizgu. To tak po pierwsze, to jest moim zdaniem bardzo, bardzo słaba głupota, że Epic to zostawi em, i nie usunie tego, bo w O G trybie tego nie było. Dodatkowo mamy mniej więcej powiedziane, kiedy dane sezony będą się pojawiać. Pierwszy sezon rozpocznie się szóstego grudnia i skończy trzydziestego pierwszego. Potem będziemy mieli pierwszy do pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego marca, pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego maja i tak dalej, i tak dalej. Wszystko wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. E, generalnie sezony będą trwać plus minus miesiąc, półtorej do dwóch. Także moim zdaniem mega spoko, bo będzie to trwało do e, końca przyszłego roku. Nawet nie tego przyszłego roku, tylko w sensie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. E, no i oprócz tego, co się jeszcze dodatkowo zmieni, to tak. Przywrócą prawdopodobnie O G zwycięstwo, w sensie O G jakby banner ten wyświetlany Victory Royale, to jest prawdopodobnie pewne, że zostanie to przywrócone. Oprócz tego, co zostanie dodane lub przywrócone, to na pewno dodadzą nowe skiny, które będą symbolizowały pierwsze skiny z pierwszego z O G chapteru, em, jak na przykład Renegade Rebel, która ma sygnalizować nam Renegatkę. Dodatkowo będą nam taki właśnie Aerial Assault Bomber, który ma sygnalizować tego pierwszego takiego skina. Dosyć podobne są te skiny z pierwszych sezonów. E, nowego z O G Skull Troopera, który będzie wyglądał w taki oto sposób. Jeszcze nie do końca wiemy, czy będzie to w karnecie, czy normalnie do skupienia w sklepie, ale myślę, że może dodadzą jakiś dodatkowy karnet. Wszyscy czekamy moim zdaniem na ten sezon. No i czwartym skinem będzie taki e, stormowy kruk. Napiszcie, czy podobają wam się te skiny w ogóle. Moim zdaniem są mega ła-, mega ładne. Najbardziej podoba mi się ten kruczek. Em, no i co? Oprócz tego w pierwszym sezonie pojawi się taka oto mapa. Oczywiście bez Tilted Towers, bo w pierwszym sezonie O G sezonu nie było Tilted Towers. Tilted Towers dopiero pojawi się najprawdopodobniej od drugiego sezonu, e, czyli jak dobrze wiemy, e, O G sezon się pojawi w W W W. Eee, pierwszego lutego dopiero pojawi się nasza druga, jakby drugi sezon i pojawi się wtedy również Tilted. No i to są obecne informacje, które wiemy. Oprócz tego mają przywrócić double pompę, także mega spoko dla O G graczy. I co? Wszystko takie mniej więcej informacje, które na ten moment wiemy o O G sezonie, wam powiedziałem. Napiszcie w komentarzu, czy podobają się takie filmy, czy będziecie grać w O G sezonie. I co, pamiętajcie o kodzie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!